Dzień dobry, kochana. To już dzisiaj czwarty dzień naszego wyzwania w drodze do budowania relacji ze swoją kobiecością. Mam nadzieję, że nie jesteś u mnie pierwszy raz, tylko że przeszłaś już poprzednie trzy kroki, a jeżeli nie, to gorąco Cię do tego zachęcam. Rób to w swoim czasie, powoli, w uważności dla siebie samej. Daj sobie ten czas, daj sobie tą uwagę, a zobaczysz, że to naprawdę zaprocentuje dla Ciebie, będziesz się czuła lepiej, bardziej zrelaksowana, bardziej szczęśliwa, bardziej połączona ze sobą samą. Kto jest najważniejszy w Twoim życiu? Jaka osoba jest najważniejsza w Twoim życiu? Ty sama. Jeżeli Ty będziesz pełna, to nalejesz dookoła do szklaneczek innych osób. Jeżeli będziesz pusta, to nawet jak będziesz chciała dawać, to nic z tego nie będzie. Będziesz czuła frustrację, będziesz dawała z tego pustego i ktoś nie będzie mógł się tym nakarmić i napoić. Bardzo dużo kobiet jest w tej energii, że chce dawać, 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 ale to jest takie puste dawanie. Napełnij na, najpierw siebie, a potem będziesz dawała z miejsca miłości. To nie będzie kosztowało ciebie nic, żadnego wysiłku, a, a otoczenie będzie z tego potrafiło skorzystać. To będzie karmiące, ponieważ kobiecość jest bardzo karmiąca. Więc y, zapraszam Cię dzisiaj do czwartego dnia. To wyzwanie jest wstępem do masterclassu, który odbędzie się pierwszego maja i tam będziemy pogłębiały dużo bardziej rozumienie tego, po co nam ta kobiecość, jak to się w ogóle ma, czy to jest zbędne, czy niezbędne, jak się czują kobiece kobiety w świecie, a jak się czują kobiety w męskiej energii w świecie, co zyskują, a co tracą. Więc zachęcam Cię, masterclass kosztuje tylko dziewięćdziesiąt siedem złotych. Bardzo chciałam, żeby każdą z Was było na niego stać, więc widzimy się pierwszego maja, a teraz przechodzimy do czwartego dnia naszego wyzwania. I tak jak już przeszłaś pierwszy, drugi, trzeci dzień, to dzisiaj jesteś gotowa do tego, żeby uczestniczyć w tym dniu czwartym. No i co my dzisiaj, moje drogie, będziemy robiły? No więc będziemy skupiały się na naszym centrum, czyli na naszej miednicy, na miejscu, w którym rodzi się życie, w którym jest ten portal, który sprowadza życie do, na ten świat. I nie chodzi tylko o kobiety, które mają dzieci albo będą chciały mieć dzieci, bo to dotyczy też kobiet, które nie chcą mieć dzieci, ponieważ oprócz tego, że to jest portal do nowego życia, to jest też portal do kreacji. Tam budzi się cała nasza kobieca kreatywność i fajnie jest zadbać o ten obszar. Więc co będziemy robiły? Już za chwileczkę Wam powiem. Jak odblokowujesz relację ze swoją miednicą, to odblokowujesz też te negatywne, no powiem tutaj teraz tak, negatywne emocje, które się tutaj zapisały. Tutaj bardzo często lubi zapisywać się właśnie wstyd, e, żal, złość, smutek, strach. Więc poprzez tą pracę z ciałem możesz to uwolnić. I to jest bardzo, bardzo proste ćwiczenie, które zajmie Ci dosłownie kilka minutek, ale fajnie, jakbyś robiła je codziennie do momentu, aż poczujesz ten kontakt z tym swoim ciałem. Jeżeli będziesz pracowała z tą miednicą te kilka minut dziennie, Twoje hormony będą e, pracowały lepiej, Twój progesteron, Twój estrogen, e, Twoja w ogóle chęć życia, twoja, mm, twoja energia taka na życie będzie się poprawiała przez takie naprawdę bardzo proste ćwiczenie. Nasza miednica to jest też centrum naszej bliskości, nie zapominajmy o tym. Więc przejdźmy teraz do tego ćwiczenia. I to jest naprawdę bardzo proste ćwiczenie, ponieważ wystarczy, żebyś stanęła sobie lekutko w rozkroku na swoich nogach, lekutko ugięła kolana i zaczęła kołysać biodrami we własnym stylu, we własnym tempie, tak jak tego chcesz. To, co ja czasami zauważam, pracując jako fotografka kobiecości u kobiet, to to, że one nie mają w sobie tej miękkości. Jak ja czasami mówię do nich, dobrze, to teraz stań w ten sposób, obejmij się i delikatnie spójrz przez swoje lewe ramię. Więc ja bym to zrobiła tak. A kobiety robią to tak. Tam jest po prostu, wiecie, kwadratowy ruch, szybkość taka, nie ma tej miękkości, nie ma tego, tej sensualności. Sensualność to, to, to nie jest to gibanie się, to jest jakby odbieranie świata zmysłami, ale tak się potocznie mówi, że sensualność to, to jest właśnie taki też um, rodzaj powolnego, właśnie sensualnego ruchu. I tam tego nie ma, ponieważ jest pośpiech, ponieważ jest zadaniowość, ponieważ jest to rozregulowanie, że w ogóle ja mogę dać przyjemność sobie i światu poprzez samo bycie, a nie robienie, to tam tego nie ma. Tam jest sztywność i to jest problem. Więc jeżeli zaczniesz kołysać biodrami w różnych kierunkach, dookoła, ósemkami, przy tym skupiając się na swoim oddechu, ja wiem, że to jest oklepane, ja to wiem, ale ile z Was to robi? Ile z Was naprawdę głęboko schodzi do swojego ciała oddechem, a nie tylko robi rzeczy i płytko oddycha? Ile z Was to robi? Ile z Was teraz czuje, że a, nuda, a ile z Was mówi, okej, spróbuję. To jest Twoja decyzja, która Cię zaprowadzi tam, gdzie macie zaprowadzić. Albo do realnych efektów, albo do kolejnego gromadzenia wiedzy i scrollowania i nic nie zmieniania w swoim życiu. Słowotwórstwo.
Więc jeżeli pokołyszesz tymi biodrami, zejdziesz głęboko oddechem, tak? To jeszcze fajnie by było do tego wszystkiego rozluźnić szczękę. To jest coś, czego naprawdę my nie robimy. Ale jak spróbujesz ją rozluźnić, w tym momencie, zobacz, puścisz ją i weźmiesz głęboki oddech, to zobaczysz, co poczujesz i co wydarzy się w Twoim ciele. My bardzo dużo mówimy, działamy, robimy, jesteśmy w energii, w ruchu i to się wszystko zaciska. A spróbuj rozluźnić to, rozluźnić to, połączyć to oddechem i zobaczysz, co się wydarzy. Ja cały czas mówię, wyłącz zewnątrz sterowalność, włącz wewnątrz sterowalność. Takie będą nowe czasy, takie już są nowe czasy. Ty nie potrzebujesz guru, ty nie potrzebujesz ludzi, którzy będą mówili ci robić. Ty potrzebujesz ludzi, którzy przekażą ci pewnego rodzaju wiedzę i inspirację, a ty sama przetestuj to i zobacz, co czujesz. Ale do tego potrzebujesz naprawdę głęboko połączyć się ze sobą. I do tego potrzebna jest właśnie ci relacja ze swoją kobiecością, bo w tym czuciu ty zdziałasz więcej. Ty zdziałasz więcej bez wysiłku niż w tej zadaniowości i w tym ciągłym pędzie. Także to tyle na dzisiaj. Widzimy się jutro w ostatnim dniu wyzwania i jutro już nie będzie tej takiej pracy z ciałem, będzie bardziej praca mentalna, także do zobaczenia jutro o dwudziestej. Pa, pa!